Yo, siemano, dzisiaj nagramy Lego Ninjago Shadow of Ronin.
Apart from the deadly traps. They're bad. What about cuddly traps?
Będą dzisiaj trzy odcinki z tej gry.
Oh, they're fine.
Jay, Cole, we should be on our guard. As well as the temple, the whole jungle is probably
Znaczy nie wiem, czy dzisiaj, bo dzisiaj się pojawi na pewno ten, bo się pojawi drugi
Hey, I'm a ninja. I travel in shadows. I walk unknown amongst my enemies.
Mi się wydaje, że jak ten się pojawi jeden odcinek dzisiaj jeszcze, no to to wystarczy.
I command the very lightning.
A dopiero
And I bet you thought I
jutro nagram kolejne dwa.
Is there any chance that it's you three who are upside down and that I didn't just step on a trap?
Chyba. Znaczy nie chyba, tylko na pewno nagram.
Nope. Don't worry, I'll get you down.
A więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz dla zasięgu. I dobra. Co tutaj, dobra. I powiem wam tyle, że ta gra się aż tak mocno nie zestarzała.
That guy or anything.
Jak na przykład pewnie Lego Jurassic World. Dobra, zbieramy monetki, monetki. Trzeba zbierać. Bo to zawsze ten jakiś przy okazji, jakby to powiedzieć, pieniądz na postacie.
I guess it was a bit much to hope for a ladder here. We can build something.
No dobra, tutaj cyk monetki. Pięknie. Pyk, pozbierajmy. Pyk. Dobra, no i jakie tematy będę chciał dzisiaj poruszyć? Mianowicie może takie, że <clears throat> w najbliższym czasie nagram dla was, no właśnie, serię z Minecraft Hardcore. Przynajmniej tak mi się wydaje, takie są plany, ale czy te plany będą miały miejsce, to tego to ja nie wiem.
Is there a way of
A więc no.
I'm gonna take that as no, there wasn't.
Dobra, tutaj oczywiście na 100% tej gry nie przejdziemy.
Training machines at the dojo. No
I believe it will take two people to open this stone hatchway.
Znaczy, jeśli chodzi o wszystkie takie znajdźki, to nie.
Oh, he means you. Hey, I have a healthy appetite.
Ale dla mnie 100% to jest pasek, ten pasek tu na górze. Czyli w tej grze to nie wiem, jak to się nazywa.
If the worst they can throw at us is dojo training equipment, this'll be a breeze.
Powiedzmy...
Then bad news, because I don't think the dojo has dojo.
Okej, już jestem.
Yeah, maybe we should ask Sensei Wu to get one of those things for us.
Możemy dalej nagrywać.
Heads up, the session's not over yet.
Dobra, Spinjitzu, tak.
I think it's time we showed them some Spinjitzu.
Dobra, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 załatwieni.
Here comes more of them.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. No i dobra, jeszcze tutaj te monetki.
I don't see any switches for this one. Everyone, hide! I got this. Hey, you got rocket launchers on there. Why don't you use them? Scared you'll miss me?
Powiem wam tyle, że poruszę jeszcze jeden temat, mianowicie temat
Come on, move! Yeah, that was really great, Kai.
gry
Yeah.
o nazwie The Crew Motorfest. Czy byście chcieli serię z tej gry na PS4? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarz w stylu: tak, Kacper chce serię z Motorfesta. To ja na pewno wtedy taką zrobię. No. <clears throat> Ile już tutaj trwa odcinek?
This switch appears to be activated by putting a sword into it, such as yours, Kai.
No, całkiem sporo.
Kai to the rescue again.
Dobra, pyk, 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 pyk.
Hey, find something I can climb up there.
That was some nice climbing, Kai.
Seriously, we couldn't have done all that without you, Kai. You're the best. Yeah, you are the best.
I agree.
All right, enough, you guys. Let's get into Chen's temple and grab that staff.
Dobra, drugi poziom zwie się Lochy Chena. I tutaj zdobędziemy osiągnięcie jedno, zbierając fioletową monetę.
Oh, snakes. Why don't bad guys ever worship kittens? Or muffins? I like muffins. Who doesn't? I'd gladly be attacked by a giant muffin.
Come on. It might be scary, but we've got a mission to complete.
Did that snake just move?
And those are the traps I was talking about.
Oh, they're pointy.
Whoa! What do you think is down there?
I doubt it's pillows. We better find a way over. Get ready. Get ready. Oh. Ha! Too late, stupid spikes. I didn't mean that. I apologize. Spikes. Nice spikes.
Run!
Sorry, Facebook w telefonie.
And I think I can stop it.
Hey, no bother on my account. I've been meaning to try out acupuncture for years. Yeah, I knew you'd do it. Changing.
Okej, sorry za cięcie.
Oh. No! Skeletons! So many skeletons!
I'm sure they all passed away from old age, Jay.
Yeah, and I bet they had nothing to do with it!
Czekajcie, wyciszę powiadomienie, żeby tutaj... No. Dobra, pyk, pyk, pyk. Bijemy ich, pyk. Pięknie. Aj. Pięknie. I Spinjitzu.
Dropped a crank.
I teraz wam pokażę, jeśli nie mieliście tej gry, a chcecie mieć, to wam pokażę, jak zdobyć osiągnięcie, zbierając fioletową monetkę.
Bones!
Nie idziecie tam, gdzie główna fabuła nas prowadzi, tylko idziecie tutaj. O. I w ten sposób macie osiągnięcie. A więc no.
Chen doesn't like visitors.
Leave it to me.
Ja PDJ, gdzie ty jesteś? Nie wierzę w ciebie. Jayu. No szybko, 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 szybko. Sorry teraz za dźwięki w tle, ale ten babcia pali w piec. Po prostu i
Time for more Spinjitzu. The inner temple's through
Okej, już jestem. Super, spadłem, a Kaj se wszedł jak taki ten. Pa, jak to zrobiłem. No, patrz. No, nareszcie.
Dobra, no to ja się z wami żegnam w tym miejscu. Subskrybujcie, komentujcie, dawajcie dzwoneczek.